Co mają zrobić firmy, które dopiero budują swoją pozycję reklamową, znaczy pozycję rynkową? Co w czasach zawieszenia jakby naszego życia i siedzenia w domu mogą zrobić firmy ze swoim marketingiem?
Z naszego rozumienia agencyjnego w DDB, ale też w wielu innych podmiotach, które świadczą usługi marketingowe, my głęboko wierzymy, że jeśli jest taka możliwość, to zamrażanie komunikacji nie jest najlepszym rozwiązaniem. Po pierwsze i w badaniach, które widzimy, i to były badania Kantara ostatnio publikowane, przynajmniej części tego badań były publicznie dostępne, czy w innych badaniach też tego kryzysu z lat 2008, że marki, które nie zawiesiły komunikacji, które inwestowały w komunikację, oczywiście zmienioną, poddaną ewaluacji i w dużej mierze przemyślaną pod kątem danego kryzysu, ale takie marki po pierwsze mogły zbudować swoją siłę, a po drugie dużo szybciej wychodziły z kryzysu, kiedy on się już pojawił. To właściwie jest jedna rada, którą, jeśli miałbym powiedzieć ją bardzo szybko, mógłbym dać, to marki i w ogóle korporacje lubią sobie myśleć w takim kontekście bycia corporate citizen, czyli myślenia o sobie jako o człowieku. I ta metafora jest bardzo fajna do opisania, jak marki mogą się zachować w tym kryzysie, no bo jest tak, że znamy takich potężnych biznesmenów, którzy z jednej strony są biznesmenami, sprzedają, prowadzą swoje biznesy, a z drugiej strony mają tą część, która pomaga, prawda? Mają swoje fundacje, pomagają, wychodzą naprzeciw, znajdują potrzeby ludzkie i te dwie połówki człowieka są w jednym człowieku zawarte i wszystko jest z tym okej. Myślę, że marki teraz powinny spojrzeć na to z tej strony. Ciągle możemy sprzedawać i to nie ma w tym nic złego. Konsumenci nie mówią nam, nie komunikujcie się, nie mówią, nie sprzedawajcie. Uważajmy na to, jak to mówimy, a z drugiej strony zobaczmy, jakie są potrzeby i je spełnijmy, postarajmy się pomóc. Ważne jest, żeby nie łączyć tych dwóch twarzy w jedną całość. Jak pomagamy, to pomagamy, jak sprzedajemy, to sprzedajemy. Nie starajmy się udać, że pomagamy, jak sprzedajemy. To jest chyba najważniejsza rada.